Jakieś tam itemki, a ty spoczko gdzie? Już lecimy? Dobra. Bridge na skos. O dobra. 10 na 10, znaczy 9 na 10, bo mógłby być diagonal bridge, ale ja sam, mój rekord to są 4 klocki diagonalem. Ej, jaki psychole!
Dupa, dupa, pa,
Dobra, widzowie.
Patrz, patrz, patrz.
pa,
Jaki pysk! Dobra, lecimy.
No dobra, widzowie, lecimy, lecimy.
Co ja odpierdzieliłem?
Widzowie.
Chciałem cię sklaczować, a się odklaczowałem XD.
Ja tutaj przecież robię 2 na 1, chłopie, ja jestem koks w tą grę. Dobra, mam dwa serca, więc spieprzam stąd. Nie, ja zapewne zginę, no i wiedziałam, że zginę. Ale dobra, widzowie.
Czekaj, bo ty kierujesz, znaczy ty na razie kierujesz tą grę, a ja kierowałem poprzednią. Bo widzę, w poprzedniej wygraliśmy i ja zniszczyłem normalnie całą mapę.
No.
Ej, lecę do tych pysków.
Dobra, widzę, jesteśmy tutaj w kolejnym.
TNT stawił! Jaki pysk?
Ale oni mają beda, jakbyś chciał wiedzieć.
Dobra, wysrało go, wysrało go.
<laughs>
Ej, bo zielony się wysrał do niebieskich, a niebieski to są jakieś NPC-ty. Dobra.
Ej, poczekaj, ej, dawaj, ja tutaj kupuję. Ja tutaj kupuję nam, ogólnie to ja kupuję tego.
Harley de Milo.
Dobra. Ja tu nam ochronę kupuję.
Ej, Max. Max. Gramy w Fortnite.
Widzowie, ja lecę do nich. Dobra, żebym teraz nie spadł, bo mam fireballa ze sobą.
Ej, Max, gramy w Fortnite'a?
Ja umiem w Fireball tak trochę, widzę.
Nie.
No, fireball to są S, syzy. Jestem już na niebieskich.
Ja
Ej, bo to są jakieś totalne nieogary.
I ten patuslonik.
Zrzuciłem dwóch! Zrzuciłem dwóch! Pa!
I ten patuslonik.
Widzowie, to są jest
Ej, co jest? Ej, czemu ja im nie mogę beda niszczyć? Ej, co jest? Widzowie! To są jakieś hakerasy! Ej, chodź tu!
I ten patuslonik się tak wydziera.
Dobra, nie mają beda. Ale co jest, widzowie? To było przez opóźnienie czy przez to?
Kurde.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak się coś będzie działo. Dobra, widzowie, jesteśmy już ze Spoczkiem, robiłem jakieś nielegalne deale, ale to nieważne. <laughs> Dobra.
Dobra.
Nielegalne deale pozostaną nielegalne do zawsze. Dobra, ja sobie czekam na Fireballa. I widzowie, a chcielibyście ASMR? Napiszcie w komentarzu.
Ja bym mógł nagrać ASMR, tylko problem jest w tym, <laughs> ja bym mógł, tylko problem jest w tym, że tutaj sąsiedzi czasami hałasują i to jest problem.
O. ASMR.
Nie.
Właśnie sąsiedzi, wredni sąsiady.
A, dance, dance, dance with my friends, friends, friends. Ej, a umiesz ladder clutcha?
Nie, ja bym chciał właśnie.
Aha. No to nie celujesz w blok, tylko jakby w podłogę i ci wychodzi. Teraz łatwe jest. Trzeba w podłogę celować.
Ale ja bym właśnie chciał umieć. Jezus, to za kidos! Ja bym właśnie chciał. Co za typ?
Właśnie. Co?
Ja właśnie chcę się nauczyć, że się bloków.
Cyk.
Ile ten gości ma fireballi? To jest jakiś cheater.
<laughs> Kidos jakiś.
Is not
Dobra, ja tu do nich walę TNT jumpa i nie ma
is the
Ja wolę TNT. Kurde, mogłeś chwilę poczekać, ja bym z tobą zrobił.
Jezu, ja mam trzy serca!
Dobra.
No chłopie, jesteśmy pro playerzy. Dobra, ty masz kilo.
Dobra, nice.
Dobra.
Chronię.
Dobra, nie ma.
Dobra, giną.
Ej, dawaj, jak idealnie zginął! Ej, patrz, jak idealnie zginął!
Ja nie mogę. My to dopiero bajeranci jesteśmy.
Ej, ja ile mam żelaza i złota, chłopie, to ja sobie.
Ej, nie no, my jesteśmy najlepsze duo w Polsce, ja ci mówię.
Czekaj, co to chcesz jeszcze kupić? Dobra, nawalamy gdzie TNT nie ma, nie.
Dobrze, mi się nie chce, ja lecę już. Czekaj. Na białym może po skosie.
Dawaj.
Tylko myszka mi się giba. Lecisz?
Ale. Dawaj.
Dobra.
Czekaj, bo chcę TNT. Czekaj, ja ci pokażę mojego Fireball Jumpa, patrz.
Czekaj, czekaj, nie, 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 bo ja spadnę. Jak się dobuduję. Czekaj, cyk. I teraz cyk.
Jezu, spadłem!
Ja nie mogę spoczekać, co ty trolowywujesz? A nie, dobra, oni nie mają beta już.
Nie, dobra, widzowie, spadliśmy.
Spadłeś, nie spadliśmy.
A dobra, widzowie, my tutaj jeszcze raz.
Ej, dobra,
Nie, jeszcze. A nie, ej, ja przez przypadek szkło kupiłem antywybuchowe, ale dobra.
Bo Pink żyją. Pink mają łóżko nawet.
Czekaj, ja.
Dobra, ale akcja, ale akcja!
Co jest?
Ogołociłem go z łóżka.
I co jest? Ej, widzę, to jest nowy pro player bedwarsowy.
No ja ci mówię, ja to dopiero jestem, ja jestem Fumi. Albo Franeułewe.
Tak, nie, dobra, ty jesteś fan jasny Franegowa. Mi się nawet sam, gdy nagram odcinek, dostałem Family Bed Wars.
No dobra.
Nie.
Ej, ja gonię go. Dobra, siema Einsteinie.
Dawaj.
Giniesz już, giniesz, kolego, giniesz. Dobra, zabijam. Ej, tylko morski musimy doprowadzić do porządku dziennego i gitarz będzie.
Widzowie.
Nie.
Ej, ale że nikt nam prawie beda nie niszczy, to jest jakiś przypadek.
Wykupili, daliśmy pieniądze graczom, żeby nie atakowali naszego beda i żebyśmy wygrali arenkę i żeby się podstawiali. Znaczy co?
Dobra, lecimy do niebieskich, widzowie.
Ej, co ja mam teraz zrobić?
Ej, i widzowie, na tym filmie będzie OP miniaturka. Nie pytajcie się, skąd będzie miniaturka na tym filmie, bo to jest tajemnica. Ej, dobra, ej, tu jest różowy. Ej, on chyba, on mu tak latała głowa, że ja się boję, że on na jakichś chatach jest.
Idę przez resetację playach, bo.
Nie, spadłem, no nie gadajcie znowu!
Dobra?
Ja pierdzielę i znowu spadłem. Ej, ja znowu spadłem. To jest.
Ej, dobra, ja nam kupię prota i sobie jak zbroja. Ła.
Aha, dobra.
Ej, spoczko, obuduj może nam jakąś porządniej łóżko.
To już jest porządnie.
No ale nie, no to jest ciulowo <laughs> obudowane łóżko ledwo szczerym.
Nie wiesz, gdzie są nasze książki od matmy?
Co jest? Ci morcy to jakieś porąbani są!
Co robisz?
Ci morscy to jakieś porąbane. Ja mam dwa TNT-ki.
Dobra, widzę, i nasze plany to są takie, żeby zaatakować tych głupich morskich.
Chodź za mną, chodź za mną, ja mam dwa TNT.
Czemu nie robisz TNT jumpa na nich?
A, w sumie.
Ale Patuslon po prostu, widzowie, to. On ma skilla, widzowie, on ma skilla.
Mam to w genach po prostu.
Ej, no nie, no! Czekaj.
Zrespił się. Gdzie on jest? Dobra.
Dobra, ja to porobiłem Essa, Essa, widzowie.
Co jest, bo mi szwankuje. Ej, ty może leć z naszej bazy, a ja go idę odszukać.
Dobra.
Ej, Max!
Tylko ja mam low HP.
Co?
Zobacz, co gram.
Serio?
Co gra?
Zobacz.
Od kiedy ty to masz?
I para do
Od kiedy to jest?
Ej, ale TNT jumpy na Koskrafcie są po prostu zarąbiste.
No, ej widzowie, widzimy się, jak go znajdę, bo to jest jakiś szczur. Ło! Dobra widzowie, spadłem, ale mam info odnośnie tego bandyty. Jest ten, gdzie on jest tak w ogóle? No w niebieskich on jest, bo dostałem info od mojego tajnego informatora, czyli moich oczu.
O! Czy trochę mogę?
Teraz do niego lecimy.
Ej, Patuslon, ja spadłem.
Nie, no spoczkaj. Ja go widziałem gdzieś. To pilnuj naszego łożyska.
A powinien być fajnie.
Dobra, widzę, bardzo trudna sytuacja, ponieważ spadłem, robiąc fireball jumpa na emeraldy.
Kryzys, kryzys, kryzys.
Kryzys dokładnie.
I jakiego nie mam pytania, więc.
Kryzys wieku średniego.
Piu.
Ej.
Zabójcza babcia.
Nie, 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 nie.
Ja wiem to wszystko.
A jest na środku, jest na środku.
Wiem, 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 wiem.
Dzięki podłogi.
Ja robię TNT jump ogólnie.
Ja pierdzielę, jakiś szczur, on się gdzieś wdrapuje.
Ej, nie, spada, spada! Nie ma go! Jest!
No i GG, widzowie.
Wyszedł! Dobra. Dobra, GG widzowie.
Nie wiem, ej, spoczko, robimy dwie gierki odcinek czy jedna?
Nie, dwie, dwie, dwie.
Dobra, widzowie, lecimy druga. Dobra, widzowie, witam was w kolejnej rundeczce. Teraz jesteśmy na teksturpaku Fomeusza. Czyli Fomy, my, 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 y. Jakbyście się pytali.
Dobra, widzowie, sorry, sorry za tego mopsa w tle. No, bo tam mój mops.
Mopsa.
Ej, dojeżdżamy tych, co są na wprost od nas.
Nie masz mopsa, Spoczko, przecież ty, Spoczko, nie masz mopsa.
No, tak się nie dojeżdża, tak się nie dojeżdża.
Od tyłu, od tyłu.
Właśnie tutaj się dojeżdża. Najpierw idziesz do przodu, potem do przodu.
Spoczko, ty przecież nie masz mopsa. Ej, Spoczko, przecież ty nie masz mopsa, ty masz tego.
Nie, to teraz my musimy nauczyć Patusona.
Pika.
Pierdziele!
Spoczko, przecież ty masz...
Ciulki się obudowały.
Spoczko!
Ej, czekaj, czekaj, rozwal ich, ja zaraz tam przyjdę.
No Spoczko!
Dobra, ale strefa, ale strefa, ale strefa.
Dobra. Poczekaj chwilę, poczekaj.
Dobra, dobra.
Ja zaraz im lecę, ja zaraz tam lecę i im zrobisz Coco Jumbo na Ricu.
Spoczko, przecież ty nie masz mopsa, przecież ty masz komika.
Nie, zginąłem, no nie gadaj. I pomidor 697.
Jaki 6
O!
Widzowie, jakieś NPC nas zabijają. No.
Spoczko!
No i zdedał Kidos.
Ej, dobra.
Dobra, ja się rozłączam.
Trzeba im zrobić Coco Jumbo.
Ja się rozłączam.
A ja tego, którego? Nie. Co jest? Dobra, czekaj, ja ich tutaj robię! No nie, nie gadaj.
Spoczko!
Ajajaj, widzowie, no pech, pech tak chciał. Ej, to Spoczko, jeszcze jedna?
Nie, nie.
Za długi będzie odcinek. A więc czekaj, chodź na Sonika, chodź na szczyt Sonika, jeśli jeszcze nie wyszłaś.
No nie wyszło.
No to chodź na szczyt Sonika na tej mapie.
Jesteś.
Jesteś?
No.
Dobra, ja cię nie widzę, ale więc kończymy ten odcinek, widzowie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i pa, na razie, cześć i pa, i pa, na razie. Puu!